Coraz więcej par chce przyjść, uczyć się komunikacji indywidualnie i bardzo doceniają moją pracę i są też często wysyłani przez swoich terapeutów, którzy pracują z nimi nad tym, co jest stare, co być może już nie działa, co warto byłoby zmienić. A sama kwestia komunikacji to są skille, to są umiejętności, to jest coś, co po prostu trzeba się nauczyć. Więc przychodzą do mnie, proszą mnie o indywidualne wsparcie. Ja wtedy mówię, indywidualna praca, żeby przyniosła podobne efekty jak na warsztatach, które się dzieją w ciągu mniej więcej trzech czterech miesięcy, będą Cię kosztowały dwa i pół roku długiego i męczącego procesu i znacznie więcej pieniędzy niż warsztaty dla dwóch osób. A to, czego nie dostaniesz, to nie dostaniesz procesu grupowego, w którym możesz pracować na biało. Wspaniałe dla mnie wyrażenie. Pracować na biało. Za chwilę opowiem Ci dokładniej, co to znaczy. Nagrałam nowy odcinek podcastu o tym, w jaki sposób związki mogą poprawić swoją komunikację i jak się nauczyć takiej komunikacji, która naprawdę będzie budowała związki. Zobacz koniecznie. Znajdziesz link pod tym nagraniem.